Mr. Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
Cześć, a więc witam wszystkich i zapraszam na najnowsze podsumowanie wydarzeń z rynku kryptowalut. No a tutaj przede wszystkim zaczniemy od tego, dlaczego pomimo spadków, które obserwowaliśmy w ostatnich dniach, szansa na potencjalne rozkręcenie się hossy tak naprawdę wzrosła. Idąc dalej, podsumujemy sobie również spotkanie na szczycie, czyli pierwszą kryptokonferencję w Białym Domu, która miała miejsce w ostatni piątek, no i była zorganizowana oczywiście przez Donalda Trumpa. Oczywiście odpowiemy sobie również na pytanie, dlaczego pomimo tak dużego wydarzenia na rynku nie obserwujemy żadnej euforii. Idąc dalej, przejdziemy do Ethereum. Tutaj przede wszystkim dowiemy się, że Ethereum trafia również na celownik amerykańskich firm. No a idąc dalej, odpowiemy sobie na pytanie, czy sytuacja Ethereum pomimo słabego wykresu cenowego na pewno jest aż tak zła, jak mogłoby się wydawać. Oczywiście podsumujemy pokrótce również raport od Glassnode'a. Także oczywiście ja chciałbym z góry podziękować za pozostawione łapki w górę, subskrypcja, a także komentarze. No a teraz już nie przedłużając, przechodzimy do rzeczy. Dobra, no ja wiem, że był to kolejny ciężki tydzień dla inwestorów kryptowalutowych, ponieważ część z nas już witała się z gąską zaraz po tym, jak to Donald Trump w ubiegłym tygodniu ogłosił, że w skład rezerwy kryptowalutowej Stanów Zjednoczonych będzie wchodził nie tylko Bitcoin, ale i pozostałe altcoiny, co pokrótce skutkowało tym, że wykresy u dużej części rynku wyglądały m.in. jak ten przedstawiony na obrazku, natomiast oczywiście z dzisiejszej perspektywy wiemy, jak to wszystko się skończyło, no i na ten moment wyceny większości projektów powróciły już na poziomy z przed tej informacji. Natomiast ja chciałbym tutaj zacząć od czegoś stricte pozytywnego, ponieważ pomimo spadków, jakie obserwowaliśmy na rynku w ubiegłym tygodniu, myślę, że warto zwrócić uwagę na fakt, o którym już wielokrotnie na swoim kanale mówiłem, czyli o znaczeniu indeksu dolarowego DXY dla rynku kryptowalut. No i tutaj po pierwsze zwróćmy uwagę na fakt, że właśnie na wykresie indeksu dolarowego obserwujemy ciekawą formację, czyli odwróconą głowę z ramionami, która może nam zwiastować większe bądź mniejsze spadki. I ja na swoim kanale już wielokrotnie mówiłem o tym, jak istotne znaczenie dla tego rynku będzie miał właśnie indeks dolarowy. No i dlaczego o tym mówię?
Aby się przekonać, wystarczy, że spojrzycie na swoje ekrany, no bo teraz możecie zobaczyć wykres Bitcoina, czyli jest to ten wykres świecowy, no i na niego jest nałożona pomarańczowa linia, czyli jest to wykres indeksu DXY, czyli indeksu dolarowego. No i to, co możemy tutaj szybko zauważyć, no to jest odwrócona korelacja, czyli w momentach, kiedy to dolar się umacnia, zawsze historycznie są to ciężkie momenty dla samego Bitcoina, natomiast historycznie zawsze, kiedy to dolar się osłabiał, wzrosty Bitcoina przybierały na sile, no i wybijał on historycznie nowe szczyty. No i taka sytuacja miała miejsce tak naprawdę przy okazji każdego z poprzednich cykli. No i jeżeli się przyjrzymy, możemy zauważyć pewnego rodzaju podobieństwa w tym, co obserwujemy obecnie, do tego, co działo się na przestrzeni ostatnich lat. Także myślę, że patrząc stricte na to, co dzieje się z amerykańskim dolarem, jest to prawdziwy promyk nadziei dla rynku kryptowalut. Dobra, no ale to oczywiście nie wszystkie pozytywne informacje, no bo oczywiście słabnący dolar to nie wszystko, co jest potrzebne do tego, aby rynek kryptowalut rósł w siłę. No i tak warto zwrócić uwagę na globalną płynność, czyli na ilość pieniędzy w obiegu. No i tutaj w ostatnim czasie również pojawiają się na horyzoncie bardzo ciekawe informacje. Po pierwsze mówiące o tym, że w ostatnich miesiącach ten wzrost pieniędzy w obiegu znacznie przyspiesza, no i pojawiają się pewnego rodzaju propozycje, znaczy informacje na horyzoncie mówiące o tym, że przed nami prawdziwy wystrzał, jeżeli chodzi o globalną płynność. No a jeżeli jeszcze nie wiecie, jak działa rynek kryptowalut, no to wiele osób, które są na rynku od jakiegoś czasu, bądź też są dużo bardziej zagłębione w świat światowych finansów, mówią o tym, że rynek kryptowalut przypomina pewnego rodzaju gąbkę, która pochłania globalną płynność. No i tutaj mamy szereg dosyć pozytywnych informacji mówiących o tym, że właśnie ilość pieniędzy w obiegu powinna zostać zwiększana w najbliższych tygodniach, już w najbliższych tygodniach, no bo nie mówimy tutaj nawet o perspektywie kilku miesięcy, tylko zaledwie kilku tygodni. A czego brakuje nam do pełni szczęścia? No na pewno brakuje nam zmiany polityki fiskalnej, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, czyli na przykład o potencjalnej obniżce stóp procentowych, no bo oczywiście taka potencjalna obniżka oznacza po pierwsze niższe raty kredytów, co automatycznie sprawia, że konsumenci mają więcej pieniędzy, które mogą wydać na inne potrzeby, na przykład jak kryptowaluty, no ale oczywiście też nie tylko, ponieważ taka obniżka oznacza jeszcze większe osłabienie się samego dolara, co jak już sobie powiedzieliśmy, miałoby stricte pozytywny wpływ na samego bitcoina. No a idąc dalej, oczywiście Taka obniżka stóp procentowych oznacza również zwiększony apetyt na ryzyko wśród samych inwestorów, czyli mówimy tutaj o potencjalnej migracji pieniądza pomiędzy obligacjami, akcjami, złotem, dolarem, a również i kryptowalutami. Tak więc w tym aspekcie warto sprawdzić, jak wyglądają aktualne predykcje inwestorów co do tego, jak mają wyglądać stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych w ciągu najbliższych miesięcy. No a najbliższe spotkanie w tym temacie ma mieć miejsce już 18-19 marca, także za nieco ponad 2 tygodnie. No i jeżeli chodzi o to najbliższe spotkanie, no to akurat w jego przypadku inwestorzy nie mają złudzeń, no i aż 88% z nich przewiduje, że stopy procentowe zostaną utrzymane na obecnym poziomie. Natomiast jeżeli chodzi o spotkanie kolejne, które ma mieć miejsce na początku maja, no to tutaj zdanie jest dosyć mocno podzielone, ponieważ 48% inwestorów przewiduje utrzymanie aktualnych stóp procentowych, natomiast 52% inwestorów przewiduje mniejszą bądź większą obniżkę. Także możemy powiedzieć, że co do spotkania majowego rynek dzieli się wręcz 50-50. No i jeżeli chcielibyśmy poszukać takiego momentu, kiedy to większość rynku przewiduje mniejszą bądź większą obniżkę, no to musimy sprawdzić predykcję co do spotkania, które ma mieć miejsce w połowie czerwca. Wtedy to ponad 75% inwestorów przewiduje, że do takiej obniżki dojdzie, natomiast druga część rynku dalej przewiduje, że zostaną one utrzymane na obecnym poziomie. Także biorąc pod uwagę te informacje, być może nie wygląda to jakoś bardzo byczo, natomiast moim zdaniem warto zwrócić uwagę na informacje, które pojawiły się 2 dni temu, no i napływają one do nas z Chin, ponieważ no, mam tutaj oczywiście na myśli ambicje Donalda Trumpa, no bo z jednej strony od dłuższego czasu Stany Zjednoczone zarzekają się, że nie zmienią swojej polityki fiskalnej, ponieważ odbiłoby się to negatywnie na przykład na inflacji. Natomiast biorąc pod uwagę, że Chiny właśnie ogłosiły, że tylko w roku 2025 planują wyemitować specjalne długoterminowe obligacje o wartości zbliżającej się do 200 miliardów dolarów, moim zdaniem pojawia się tutaj również szansa, że USA w szczególności względem Chin nie będą chciały zostać w tyle. Dobra, no i teraz przejdźmy do wisienki na torcie, czyli do pierwszej kryptowalutowej konferencji zorganizowanej w Białym Domu na życzenie Donalda Trumpa. No i na pewno na co pierwsze warto zwrócić uwagę, no to jest lista gości, ponieważ pojawiają się na niej naprawdę znane nazwiska ze świata kryptowalut. No i mówimy tutaj przede wszystkim o scenie amerykańskiej, no ale nie tylko, no bo to, co na pewno rzuca się w oczy, no to obecność CZ-a, czyli Changpenga Zhao, Założyciela giełdy Binance, czyli największej giełdy kryptowalutowej na świecie, której wartość aktywów aktualnie wynosi ponad 135 miliardów dolarów. No i tutaj o tyle warto zwrócić na ten fakt uwagę, ponieważ CZ jeszcze kilkanaście miesięcy temu płacił ponad 4 miliardy kary dla amerykańskiego Departamentu Sprawiedliwości, natomiast nie stanęło to na przeszkodzie, aby otrzymać takie zaproszenie właśnie od Donalda Trumpa. No i po drugie, na co na pewno warto zwrócić uwagę, no to oczywiście są oczekiwania, ponieważ krótko przed samą konferencją zaczęło pojawiać się wiele spekulacji i domysłów, na przykład takich jak ta mówiąca o tym, że Michael Saylor polecił, aby rząd USA skupił 1 milion bitcoinów. No to pokrótce oznaczałoby inwestycje w wysokości 100 miliardów dolarów, biorąc pod uwagę aktualne poziomy cenowe, znaczy oczywiście biorąc pod uwagę fakt, że w związku z tak dużymi zakupami, no cena też poszłaby zdecydowanie do góry. Natomiast to, czego dowiedzieliśmy się po samej konferencji, no nieco sam rynek zawiodło, czego efektem jest fakt, że nie obserwowaliśmy w związku z samą konferencją jakiejś wielkiej euforii, a wręcz przeciwnie, no rynek zareagował dosyć negatywnie. No a teraz powiedzmy sobie stricte o powodach i o tym, czego dowiedzieliśmy się po samym spotkaniu. No to po pierwsze na pewno jest fakt, że celem samego postanowienia jest to, aby stanowisko wobec rynku kryptowalut było na amerykańskim rynku jasne i klarowne. No i tutaj oczywiście nie sposób się z tym nie zgodzić, ponieważ już w ostatnim materiale wspominałem Wam, że na przestrzeni 4 dni mieliśmy informację o porzuceniu 5 śledztw dotyczących firm związanych stricte z rynkiem kryptowalut, ponieważ wtedy mówiliśmy między innymi o Uniswapie, o ConsenSysie, a także o Coinbase'ie. Natomiast kilka dni temu pojawiła się również informacja o porzuceniu śledztwa dotyczącego giełdy Kraken. Natomiast to oczywiście nie wszystko, ponieważ zaraz po spotkaniu pojawiła się informacja mówiąca o tym, że amerykańskie banki również dostały zgodę na to, aby operować i wykonywać transakcje kryptowalutowe wobec swoich klientów. Także w związku z tym pierwszym postanowieniem no nie można mieć żadnych wątpliwości i na pewno widzimy, że ten kierunek zmienił się już kilka tygodni temu. Natomiast to, czego dowiedzieliśmy się w drugiej części, no to jest fakt, że USA nie sprzeda żadnych z 200 tysięcy posiadanych bitcoinów. No i aktualnie przede wszystkim nie ma tu mowy o żadnych konkretnych zakupach, co przede wszystkim było powodem braku jakiejś konkretnej euforii. Natomiast na tym etapie chciałbym się na moment zatrzymać, ponieważ duża część newsów, które pojawiła się na rynku, mówi nam o tym, że USA posiada aktualnie blisko 200 tysięcy bitcoinów, no i aktualnie możemy jakby doszukać się cyfry 198 109 bitcoinów. No i są to przede wszystkim bitcoiny, które USA przejęło w związku z jakimiś akcjami przestępczymi, tak? W związku z jakimiś zatrzymaniami i w związku z jakimiś zatrzymaniami, zamknięciami firm. Natomiast to, na co zwraca uwagę część inwestorów, no to jest fakt, że część z tych bitcoinów, a tak naprawdę ponad 70 tysięcy bitcoinów należy do giełdy Bitfinex. No i tutaj ponoć, jeżeli pojawi się nakaz zwrotu, no to rząd USA będzie musiał te bitcoiny oddać, co pokrótce oznaczałoby, że skarbiec USA będzie obejmował około 120 tysięcy bitcoinów. No a jak już wcześniej powiedzieliśmy, na pewno na naszych oczach ma miejsce również rywalizacja amerykańsko-chińska. No i w tym aspekcie Donald Trump również zarzeka się, że to właśnie Stany Zjednoczone mają stać się światową stolicą świata kryptowalut. Natomiast jeżeli chodzi o ilość posiadanych bitcoinów, no to aktualnie na pierwszym miejscu oczywiście jest rząd Stanów Zjednoczonych, jeżeli weźmiemy pod uwagę te 198 tysięcy bitcoinów. Natomiast warto zwrócić uwagę na fakt, że Chiny posiadają tych bitcoinów 190 tysięcy i jeżeli USA zwróciłoby giełdzie Bitfinex ponad 70 tysięcy bitcoinów, no to oznaczałoby, że ten skarbiec będzie szczuplejszy o blisko nawet ponad 70 tysięcy sztuk bitcoinów. Także tutaj również pojawia się pytanie o potencjalne ambicje Donalda Trumpa i Stanów Zjednoczonych. Natomiast bez wątpienia w związku z tym, czego dowiedzieliśmy się na samej konferencji, no na rynku nie zapanowała zbyt duża euforia, której duża część inwestorów po prostu wyczekiwała. A no i na koniec jeszcze jedna informacja dotycząca samego spotkania w Białym Domu. No i tutaj tak tylko pokrótce, ponieważ na pewno większość z Was słyszała, że w związku z przepisami MiCA, które pojawiły się w Unii Europejskiej, między innymi miało dojść do delegalizacji Tethera, czyli największego stablecoina dostępnego na rynku, którego kapitalizacja rynkowa nieubłaganie zbliża się do 150 miliardów dolarów. No i jako ciekawostka warto zauważyć, że na spotkaniu w Białym Domu pojawił się również pan Paolo Ardoino, czyli założyciel właśnie firmy Tether. No i co ciekawe, zaraz po pojawieniu się tej listy gości zaczęły pojawiać się również informacje mówiące o tym, że Unia Europejska potwierdziła, że przepisy MiCA nie sprawiają, że Tether staje się nielegalny, wręcz przeciwnie, potwierdzają oni legalność Tethera, natomiast same przepisy mają ograniczyć jego transfer, no i pewne usługi związane z samym Tetherem. Także no tutaj Taka moja wewnętrzna ciekawostka, czy ma to związek z zaproszeniem przez Donalda Trumpa? Osobiście myślę, że tak. A czy Stany Zjednoczone popełniły błąd, ogłaszając rezerwę bitcoina bez planów jego zakupu? Bardzo możliwe, ponieważ już napływają do nas informacje z kolejnych krajów, na przykład jak Korea Południowa czy Chiny, a także inne państwa z Bliskiego Wschodu, na temat tego, że one również rozważają strategiczne zakupy bitcoina w odpowiedzi na działania USA. No i tutaj chciałbym zwrócić uwagę na dwie kwestie, no bo to oczywiście nie jest tak, że wszyscy są na tego bitcoina chętni. Na przykład blisko utworzenia rezerwy strategicznej w bitcoinie był stan Utah, natomiast na późnym etapie legislacji został ten pomysł odrzucony. No i podobnie sytuacja wygląda w przypadku Rosji, która ostatnio otwarcie również powiedziała, że nie planuje włączenia bitcoina do swoich rezerw. Natomiast jeżeli chodzi o same Stany Zjednoczone, no to nie jest tak, że skoro Biały Dom nie planuje zakupu bitcoinów, no to nie chcą tego robić poszczególne stany. No i tak tylko w ciągu ostatnich dni dowiedzieliśmy się o tym, że tak owa legislacja została zatwierdzona w Teksasie, a także w Arizonie. Natomiast na samym Teksasie chciałbym się na moment zatrzymać, ponieważ jeżeli chodzi o gospodarkę stanu Teksas, warto zwrócić uwagę na dwie kwestie. Po pierwsze, jest to druga największa gospodarka w Stanach Zjednoczonych, zaraz po Kalifornii. No i jeżeli chodzi o rozmiar tych gospodarek, no to w przypadku Teksasu za 2024 rok jest to blisko 2,7 biliona dolarów. No i teraz warto sobie odpowiedzieć na pytanie, jak duża jest to gospodarka, jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład państwa europejskie. No i tutaj, jeżeli mielibyśmy znaleźć pewnego rodzaju porównanie, no to podobną gospodarką mogą poszczycić się Włochy. No wtedy mówimy o nieco niższym wyniku, ponieważ jest to 2,3 biliona dolarów, natomiast nieco większą gospodarkę ma Francja, ponieważ jest to nieco ponad 3 biliony dolarów. Także jeżeli weźmiemy pod uwagę, że tak owa rezerwa strategiczna zostanie wprowadzona w stanie Teksas, no to jest to, można powiedzieć, to samo jakby cała Francja tego bitcoina zaakceptowała. No a to oczywiście nie wszystko, ponieważ naprawdę wszystko zaczyna wskazywać na to, że domino zaczyna się rozpędzać, no bo nawet za naszą wschodnią granicą prezydent Białorusi ogłosił, że posiadają oni nadwyżki energii, no i skoro skopanie bitcoina może być opłacalne, no to dlaczego by tego nie robić?
Dobra, więc zbliżając się powoli ku końcowi, przejdźmy do Ethereum, czyli do drugiej największej kryptowaluty na rynku, której kapitalizacja rynkowa aktualnie wynosi nieco ponad 250 miliardów dolarów. No i jeżeli chodzi o Ethereum, co możemy sobie powiedzieć? Na pewno warto zwrócić uwagę na to, co robią amerykańskie ETF-y, ponieważ tutaj w przeciwieństwie do tego, co działo się z Bitcoinem po ówczesnej akceptacji, no sytuacja nie jest aż tak kolorowa, no i tak naprawdę żaden z funduszy nie skupuje Bitcoina od momentu startu tych funduszy. Jeżeli chodzi o ostatnie dni, no to widzimy tutaj tak naprawdę czerwoną, lejącą się krew. Mamy tylko jeden dzień dodatni, kiedy to Fidelity zakupiło ponad 10 tysięcy sztuk Ethereum, natomiast no to ledwo wystarczyło na zbilansowanie pozostałych sprzedaży. Natomiast to, na co warto moim zdaniem zwrócić uwagę, no to jest przede wszystkim fakt, że w związku ze spadkami, które obserwujemy na Ethereum tak naprawdę od przeszło 3 miesięcy, pojawia się pewien promyk nadziei, podobnie jak w przypadku całego rynku altcoinów, ponieważ dosyć ciekawie wygląda wykres przedstawiający nam ilość portfeli posiadających ponad 1000 sztuk Ethereum na jednym portfelu. Także aktualnie mówimy tutaj o balansie na poziomie około 2 milionów dolarów, no i oczywiście przechowywanym tylko na jednym portfelu, ponieważ jeżeli weźmiemy pod uwagę to, kto kupuje Ethereum podczas ostatnich spadków, no to może nam nasunąć się tutaj wniosek, że przede wszystkim robią to duzi gracze, którzy posiadają właśnie zdecydowanie większe ilości Ethereum, no bo myślę, że za takie osoby możemy uznać te, które posiadają ponad 2 miliony dolarów w Ethereum, no to aktualnie jest niespełna 8 milionów złotych. Także myślę, że to może być pewnego rodzaju dobra prognoza na przyszłość, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że zwykle duzi gracze wiedzą nieco więcej od typowej ulicy, no i zwykle po okresach akumulacji nadchodzi okres wyprzedaży, kiedy to również zwykle cena pnie się ku górze. No a poza tym moim zdaniem warto zwrócić uwagę na fundusz rodziny Trumpów, czyli World Liberty Finance, ponieważ tutaj obserwujemy również dosyć ciekawą sytuację. No po pierwsze tylko przypominam, że w swoim tweetie dotyczącym utworzenia amerykańskiej rezerwy kryptowalutowej, gdzie Donald Trump dodał, że oprócz Bitcoina pojawią się tam inne kryptowaluty, no to na jego liście Ethereum również miało swoje miejsce. No i jak napisał, I also love Bitcoin and Ethereum, no a biorąc pod uwagę takie popularne stwierdzenie na rynku, czyli nie tylko słuchaj co mówią, ale patrz co robią, no to w przypadku Donalda Trumpa warto zauważyć, że jego fundusz World Liberty Finance, zwiększył ekspozycję na Ethereum o ponad 300% na przestrzeni ostatniego tygodnia, no bo jeszcze 1 marca ta alokacja w Ethereum wynosiła zaledwie 4,5 miliona dolarów, natomiast aktualnie jest to ponad 16 milionów dolarów, także moim zdaniem jest to informacja stricte bycza, no i osobiście doszukuję się tu jakiejś prognozy przyszłości. No a to oczywiście nie wszystko, natomiast teraz przejdziemy do takiej informacji z przymrużeniem oka, ponieważ na Cointelegraphie pojawiła się informacja, że firma notowana na Nasdaqu, czyli BioNexus Genelab, zatwierdziła dodanie Ethereum do swojego skarbca rezerwowego, czyli jest to pewnego rodzaju sygnał, że amerykańskie firmy patrzą otwarcie nie tylko na samego Bitcoina, natomiast zaczynają spoglądać również na Ethereum. Natomiast dlaczego powiedziałem, że tą informację należy brać z przymrużeniem oka? Ponieważ no, na pierwszy rzut oka informacja wygląda bardzo optymistycznie, natomiast jeżeli spojrzymy na wykres samej firmy BioNexus Genelab, no to to już nie wygląda tak kolorowo, ponieważ aktualnie akcje tej spółki wyceniane są na 37 centów, przy szczycie na poziomie ponad 30 dolarów jeszcze w grudniu roku 2020. No i kapitalizacja tej firmy aktualnie wynosi zaledwie 6,5. No i kapitalizacja tej firmy aktualnie wynosi zaledwie 6,5 miliona dolarów. Także no, ta firma na pewno świata Ethereum nie zwojuje, natomiast osobiście mam nadzieję, że jest to po prostu pierwszy sygnał i pozostałe firmy również będą szły w stronę Ethereum. Dobra, no także jak widzicie, no tych informacji pozytywnych dla rynku kryptowalut jest naprawdę sporo. No i ja osobiście nie wykluczam scenariusza jak na przedstawionym obrazku, czyli że jesteśmy teraz na takim etapie dołka, natomiast najbliższe tygodnie oraz miesiące powinny być dla rynku dobre albo i nawet bardzo dobre. Natomiast oczywiście pamiętajcie, że nie są to porady inwestycyjne, tylko moje subiektywne opinie na temat tego, co dzieje się aktualnie na rynku. No i zbliżając się już ku końcowi, powiedzmy sobie bardzo szybko o raporcie od Glassnode'a, czyli największej platformy analitycznej na rynku kryptowalut. No i z tego raportu tak naprawdę wynikają dwie ciekawe informacje, natomiast nie jest to nic, czego byśmy się nie spodziewali, ponieważ po pierwsze dowiadujemy się z niego, że aktualna korekta, którą obserwujemy, jest to druga największa korekta w tym cyklu, no a pierwsza miała miejsce w momencie załamania chińskiego jena, co obserwowaliśmy w połowie roku 2024. No i to, co obserwujemy obecnie, jest to drugi największy spadek ceny tak naprawdę od początku roku 2023.
No i jako druga informacja, która wpada w tym raporcie, no to jest potwierdzenie, że to, co obserwowaliśmy w ubiegłym tygodniu na rynku kryptowalut, było typowym wydarzeniem buy the rumor, sell the news, ponieważ zaraz po ogłoszeniu rezerwy amerykańskiej mieliśmy prawdziwą pompę na rynku, natomiast chwilę później wyceny powróciły do poziomów z przed tej informacji. No i tak naprawdę myślę, że nie ma co się specjalnie na temat tego raportu rozwodzić. Będziemy zbliżać się ku końcowi, także ja chciałbym tylko przypomnieć, że jeżeli ten materiał Wam się podobał, no to będę bardzo wdzięczny za pozostawienie łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. No i co? To już na dzisiaj wszystko. Dzięki, do usłyszenia, cześć!